Plastik na plaży łatwo wysprzątać, ale co z tym, który pływa w Bałtyku? X-Kom i Acer mają na to sposób, który pomoże oczyścić nasze morze. Oto portbin, specjalny kosz na śmieci, który zasysa je prosto z wody. X-Kom razem z Acerem zainstaluje trzy takie kosze i za chwilę będziemy wodować jeden z nich. Cześć Jeremi.
Siema Hudson.
O co chodzi z tymi koszami?
Plastik, który zanieczyszcza Bałtyk, to problem nas wszystkich. W Acerze tworzymy rozwiązania, które pomagają chronić środowisko i przykładem tego jest nasz nowy laptop Acer Aspire Vero, którego obudowa jest wykonana w trzydziestu procentach z plastiku z recyklingu. I postanowiliśmy iść o krok dalej. Nawiązaliśmy współpracę z Fundacją Mare.
No to poznajmy szczegóły naszego projektu. Yy, wcale nie pada, jesteśmy mokrzy, bo ledwo co wyszliśmy z morza. Dziewczyny, czy możecie nam opowiedzieć coś więcej o portbinach?
Pewnie. Portbiny to są kosze morskie, które instalujemy bezpośrednio w wodzie. One tą wodę oczyszczają z plastiku, ze wszelkiego rodzaju odpadów, które dostały się tam na skutek działalności człowieka. I w Fundacji Mare dążymy do tego, żeby znalazł się w każdej marinie i w każdym porcie.
No więc my nie czekamy dłużej, idziemy montować nasz portbin. Dzieje się więc czas na garść statystyk. Jeden portbin potrafi zassać w ciągu godziny około dwudziestu pięciu tysięcy litrów wody. To tyle samo co jeden ogromny basen ogrodowy bądź sto akwariów. Zasysa on z wody puszki, plastiki i inne zanieczyszczenia, a do tego potrafi jednorazowo zgarnąć około dwudziestu kilogramów śmieci. Woo! Kosze morskie to dopiero początek, ale wystarczą drobne gesty. No, nie śmieć na plaży.
Ogranicz jednorazowe opakowania.
Segreguj śmieci i edukuj swoich bliskich.
Oszczędzaj wodę. Wybieraj marki, które dbają o środowisko.
A co z tymi wszystkimi śmieciami?
Stworzymy z nich coś pięknego.
Pamiętajcie, że jeszcze nie jest za późno i wyścig o czystszy Bałtyk i cały świat wciąż trwa.
Pobiegniecie razem z nami? Join the Green Race!
Join the Green Race! Woohoo!